Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Witamy, witamy z nową zdrapeczką. Czas na premię, kochani.
Wznowienie, premierka, bo było czas na premię czerwona chyba kojarzę.
Dzisiaj, dzisiaj yy, wszedł vlog w czwartek, a my kręcimy na jutro na piąteczek premierkę, tak?
Tak, no i będzie challenge, tak.
I znowu challenge, oczywiście.
Ekstralinia owocówka i łuki, ekstralinia owocówka, a do wygrania jest właśnie wydrapanie premierki.
Nie, nie ma łatwo, żeby ją wydrapać. Ktoś musi wygrać.
Tak. I oczywiście gruba ryba z numerem dwudziestym.
<laughs> Miśka wybierała, pani Marzena dała dziesięć pierwszych, tak?
Yy, pani Marzenka dawała. To znaczy nie, dziesięć po kolei, pomieszane, bo tam, yy, wiesz, brali różnie, nie?
A czy w sensie, no one są pomieszane numerami, ale dziesięć po kolei, nie?
Ale mamy dziesiątkę, dziewiątkę, osiemnastkę, szesnastkę, czternastkę, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści siedem.
A to już dalej. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. No zobaczymy.
No to to na bok.
Zobaczymy. <clears throat> Nagroda na bok i co? Który pakiet wybierasz?
Ten, bo ja brzoskwinkę biorę, jedenastkę.
A, ja mam, a ja mam bądzika.
Masz, a ja wziąłem sobie jedenastkę, tobie siódemkę.
No dobra.
No bo większe szanse mam, bo ciebie bondy nie lubią.
I po...
<laughs>
<laughs> I podobno te e, owocówki, dwie ostatnie, tak?
Dwie ostatnie to już do wyboru nie było.
No to już braliśmy. Nie było do wyboru.
No to dwie ostatnie. No to dobra, to ja brzoskwinka. I teraz winogronko, banan. No to tak, tu, tu,
O, ładnie banany.
tu. No, e, ładnie. Ja zaraz posprzątam, jak skończę drapać.
Sporo ich, sporo ich.
Jeszcze?
No chyba tyle.
No chyba tak. Cytrynka, kokos. Tu kokosik, cytrynka, cytrynka, kokos, kokos. Tu.
I cytryną zamykamy tą strapeczkę tutaj.
Oj, brudzi. Patrzę, czy nic nie pominęłam, ale chyba nie. Truskawka i figa.
No i figi w pierwszym rzędzie. Trzy sztuki już.
Tu mamy truskawkę. Figa, truskaweczka, truskawka. O!
Dobrze, dobrze.
No, dadzą tą brzoskwinkę. Mamy wiśnię, gruszkę. No to tak, wiśnia. Tu gruszeczki.
O, trzy sztuki.
Wisienki.
Trzy sztuki.
Gruszka. Chyba wszystko. Brzoskwinka, ananas. Fajnie.
O, tu jak ładnie.
Brzoskwinka, ananas.
Taki dublecik z dwóch symboli.
Tu. Brzoskwinka, tu ananasy. I co? Chyba wszystko.
I szukamy dalej.
Jabłko, kiwi.
No, kiwi masz też sporo.
To jabłuszka. Tu mam kiwi, jabłko.
Hmm, tu mamy jabłko. No i co?
Gruć. Kiwi.
O, kiwi.
<laughs> A, pojedynczo już robisz.
Arbuz teraz pojedynczo. Bo chcę zobaczyć, jak tutaj...
O, ja już widzę, który symbol dałby ładną linię. I dałby ci karambola, a tu jest melon, ale melon no nie pomoże.
No. No to brzoskwinka.
No pusta, ja mam jagódkę.
Ty masz jeżynę.
Jeżynkę.
<laughs> No dobra, no to ekstra linia. Tak, z jedenastką.
A, a tu są w ogóle winogrona w środku.
Gdzie?
Podobne do tego, nie? To winogrona najbardziej.
No chyba tak.
<laughs> To nie banan.
No dobra.
Kinia z jedenastką, czyli Matiego miesiąc.
I teraz którą?
Nie, twój! Mati dziesiąty miesiąc.
No mój.
Matko, no, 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 to się wytnie.
Moneta laczki. Ach ty.
Ach ty łuki, wariacie.
Moneta.
I klapki.
Mhm.
No i są, są.
No. Honorowo pokazały się.
Wróć, na różowym jeszcze moneta. No, tak szukała klapek, że o monetę się przewaliła.
<laughs> Serce klucz. <clears throat>
Są obydwa.
Klucz. Serce. Kluczyk. Tu.
No sporo, sporo. Niech się otworzy sporo linii. I jeszcze kluczyk.
I kluczyk.
Tak jest.
No, jedenastka, pokaż. Co masz w środku? Słońce i krab.
No były.
E, jedno i drugie.
Fajny start masz. Było i było, było. Zobacz, tu słoneczka.
O, tu.
Jedno i drugie. Krabik.
Krabik.
A czy będzie? Będzie dublet na zielonym.
<clears throat> O.
Wyżej, wyżej słońce jeszcze w dublecie, no.
O. Krabik.
O.
No.
Fajno.
Co teraz? Rolki, wiatrak. Wiatrak tu. A wiatrak, rolki.
Wiatraków trochę masz.
Wiatrak. Tu. Wszystko.
No dobra.
No. Lody parasol. Lody i parasol. Hmm. Są lody.
Lody mamy. Są kolejne. No bez parasola.
No to leżak gwiazdka. Hmm.
Mamy.
Gwiazdka.
Leżak. Hmm. Nie dali.
Mhm, tylko tyle.
No dobra, jeszcze sporo symboli. Korona, piłka.
Były.
Piłkę mamy już tu. Korona, piłeczka. Tu mamy koronę. Tu. Korony. Mm.
No i już w niebieskim nic.
No to co teraz?
Niebieski, granatowy.
Cytrynka, arbuz.
Uuu. Kojarzysz?
Arbuz jest.
Cytryna. Jest jeszcze arbuz. Halo.
Gdzie?
Na dole.
O.
A, a, a.
O. No.
Zaraz ty mi będziesz pomagała, zaraz ja się będę mylił.
Okulary kości były.
Były.
Kości, kości.
Mhm. O, już te czapki mi się podobają dwie.
Okulary.
Okulary kości póki co.
Kości. Specjalnie mi mieszasz chyba, żebym się pomyliła. Nie mów mi o innych symbolach. Sakwa, dzwonek. Były.
No ładnie.
Sakwa. Sakwa, dzwonek. Sakwa, dzwonek. Tu sakwa, sakwa, sakwa. Patrzę, czy dzwonka nie ominęłam, ale chyba nie. Ptak i motyl. Był motylek. Ptak, motyl. Tu jeszcze. Tu motylki i ptaszek. No dobra. No to co teraz? Biedronka, podkowa?
Uuu, Miśki, nie kojarzę.
Powiem szczerze, że nie kojarzę. No nie ma. No i teraz łódź, kwiat.
Chwila prawdy.
Były.
Jest kwiatek.
Tu, tu.
No czyści, czyści, ale kochani, linii nie widać. Miśka, u ciebie, no, czyżby mój bądzik tu wygrał?
Ocie pierun.
O cię pierun, ho, ho, ho.
A ten, kto drugi siada, wygrywa przeważnie. Tak jest.
Naprawdę?
No tak jest. No mogłam drugą.
Och ty.
<laughs> Co nie zmieniłoby środka zdrapki.
No zobaczymy. No zobaczymy dokładnie to, co w zdrapce jest, to jest. No to sprawdzamy najpierw, no ósemeczka. Pierwsza na ruszt ósemeczka.
No.
No i co, co tu mamy? Czy ja tu mam jakąś wygraną? Jabłuszko i melon pierwszy na pierwszy ruszt. Tutaj już melony.
Tu ładnie. Ja lubię dublety. O, kolejne.
Zobacz. Ocie.
No tak parami to szybciej tą linię się zrobi, co?
No, co teraz? To...
Arbuz i ananas.
O, arbuzy są, ananasy są, ocie.
Tutaj.
W sensie nie po jednym, nie?
Arbuzik tu. Tu.
Tu zobacz.
Od razu pod, podwójne dziabnięcie tutaj.
I ananasy na dole. Jeszcze ananas.
O. No dobra. Truskawka, brzoskwinia.
I brzoskwinia.
No to zaczynamy od góry. Truskawki tu. Dwie brzoskwinie w siódemeczce. Truskaweczka. I chyba wszystkie.
Wszystko.
Jest borówka, jest winogrono.
O, borówki na górze dwie. O, o.
Czyścimy. Czyścimy chyba wszystko.
Mhm. Co teraz?
No to kiwi, cytryna. Myślałem, że powiesz, ja już coś widzę. <laughs> Tu.
Ale sporo. Cytrynka jest jedna, ale jeszcze masz tu, o, właśnie.
Kiwi. Kiwi, kiwi. No to wiśnie i gruszeczka. No to tak, wisienka. Tu. Tu.
Mhm.
No i podobnie jak u ciebie, banan.
A, robisz tak jak ja.
No zrobimy pojedynczo. Troszkę, troszkę. U ciebie też było podobnie, bo karambola mogła ci dać nawet dwie linie, a ja mam na końcu figę. Uuu, to figa mi nie pomaga.
Ale tylko ta figa nie dawała linii, wiesz o tym?
Kochani.
Bo reszta wszystko by ci dała.
No ale, no gdzie reszta? No zobacz, a pomarańcza blokowałoby to.
Nie, masz na dole.
A, to ma.
<laughs> No, naprawdę.
Aj, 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 C T G, no to miśki.
No dobra, to tu.
Zdecydować musi Bondzik. Nie wierzę. O tym, kto wydrapie premierę, no tylko ja mam już szansę.
No. Premierkę i grubą rybę.
Bo jak nie, to chyba po połowie drapiemy. Hm.
No chyba tak, bo po pięć wyjdzie.
Siódemka. No i tak zrobimy najwyżej. A zaczniemy szukać. Arbuz i rower.
Arbuz, rower. Czy będą? Tutaj mamy już rower. Mamy arbuzy. No ty też miałaś fajny start. To już nie wiem, czy lepiej dobrze startować, czy już lepiej kończyć. Tu. I tutaj. A, jeszcze tu arbuzik. No bo Kinia nic nie mówi na razie. Dobra, ona mnie sprawdza pewnie. No to sakwa, okulary.
Były. Były, były.
Jak nas ogląda Wicka Ewelina, która do nas napisała maila odnośnie dedykacji na odcinku, to tam odpisałem Ci na maila, Ewelina, to, to jak, jakbyś mogła, to przeczytaj.
Przeczytaj.
I najlepiej odpisz. <laughs> Dobra, sakwa.
Sakwa.
To takie małe ogłoszenie.
<laughs>
<laughs> Ogłoszenie małe. Tu okularki. No sporo tych symboli.
No.
I jest dublet.
Widzisz?
Ej, naprawdę, jakby tak sypało, jest kolejny.
Zobacz.
Jakby tak sypało, no to ja nie wiem, czy to nie byłaby cała. Naprawdę, teraz, teraz fajnie poleciało. Dobra, miśki. Popcorn i klapki. Ej, ty też miałaś taki...
Nie, nie miałem.
Czekaj, czekaj. A nie, ty nie miałaś popcornu.
Nie. No drap.
A ty z, z czym miałaś klapki? A ty klapek nie miałaś w ogóle.
No weź drap.
Co mi się... A nie, klapki z monetą miałaś. O, co mi się ubzdurało, że mieliśmy takie same te.
Możesz drapać? Drap.
No to jedziemy. Eee, popcorny mam. Popcorny mam tutaj. I... A nie, nie moneta, Jezu, ty miałeś monetę.
Nie. No i widzisz, mieszasz sobie.
Widzisz? No, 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 sam sobie mieszam. Dobra, zamieszałem. Kwiat i ptak.
Kwiat był.
Kwiatek tu. Kwiatek, kwiatek. Tu mamy piękne kwiatki. Jest kolejny.
No, nie ma więcej.
Ptaszka też. No to może księżyc, wiatrak.
Księżyc tak. Wiatrak też.
A to jak fajnie. Ej, tu jak fajnie, co? Księżyc z gwiazdą. Tak tematycznie.
Wiatrak.
Wiatrak, wiatrak albo księżyc. Tu. No i tyle.
Mhm.
No to
Kości czapka.
kości były. I to w dublecie z czapką.
Mhm.
Tu mamy na zielonym. No i tyle.
No jeszcze sporo symboli.
Cytryna, diament. Uuu, jak tu dublety sypią miśki.
Były. No zobacz.
Czy ten bondzik jest dzisiaj wygrany?
Cytryna, diament.
Ej, jest szansa.
No jest. Cytrynka, diament.
Cytrynka, diament, tu cytrynka. No powiem wam, że zapowiada się ciekawie.
No.
Połowa za nami. Moneta łódź.
Mm.
Widzisz?
Moneta.
Moneta Łódź.
Tu moneta. Tu jak fajnie.
Zobacz. I jeszcze. No ładnie.
No ładnie. dziesięć do końca. Krabik leżak.
Krabik leży.
Krabik nie kojarzę.
Ja też nie.
Miśki.
Jest.
Miśki. Nie kojarzy, a jest.
No.
To takie ja robię takie rzeczy. Dzwonek.
Słoń i dzwonek.
Mm. Były. Słoń tu. Dzwonek. No po jednym. Ale dorzuciliśmy coś. Klucz, podkowa. No były.
Były.
No może pomogą.
Tu.
Klucze. Tutaj podkowa. Tu podkowa, tutaj klucz. No ten dół nawet się tak otwiera fajnie.
Mhm.
No dobra, cztery do końca. Rolki i lody. Rolki były.
Rolki były.
Rolki. Rolki. Tutaj. Proszę, wow. Ej, no już sporo tych linii, gdzie zostało po jednym, ale ja jeszcze jej nie widzę. No to kochani.
No, dwa ostatnie.
Motyl, piłka, ale rzucili mi.
Ocie pierun. Chyba nie ma.
Kłody na koniec. Ej, zobaczcie, pusty przelot, no to drapiemy po połowie.
No dobra.
No i niestety, bądzik, no my w ciebie wierzymy, a ty co? N, C, H różne. No to dobra, to ja już nie schodzę.
No, drap.
Konia, ty zakończysz gwiezdną kasą.
Konia.
Kinia.
Co ty mówisz?
Konia?
Konia powiedziałeś.
Kinia. Naprawdę?
No tak.
O jest.
O matko, ja się zmyłem.
Coraz gorzej z tym łukiem.
Masakra.
Dobra, bierzem.
Ja kawę piję.
W nagrodę ty gwiezdną całą wydrapiesz. Niech tak ci będzie. O.
Bardzo dziękuję.
To ja biorę tak. Dwa, cztery, piątkę tu z góry.
No bierz.
Proszę. Zdrapeczka, zdrapeczka.
No połóż tam z powrotem.
<clears throat> Mi, mimi.
Mi. No.
Mimi, kochani. Szukamy klipsa. Czytałem na, na stronie Lotto, to to jest klips. To jest klips do banknotów.
Aha.
I co my tu mamy? dziewięć stopni wygranych. Ciekawe, czy pompony byśmy mieli, co? Ale by było. Na premierze.
Fajnie, fajnie.
Czas na premię, czas na, czas na premierę. Kochani, lecimy. No to pierwsza z trzydziestym siódmym numerem. No i szukamy, co tu wygrywa dzisiaj. A wygrywa szesnastka, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć i ósemeczka. A w tych workach. Wow, blisko.
Blisko. Blisko.
<laughs> Łuki zaczyna od blisko. trzydzieści sześć i dwadzieścia cztery. No i niżej. Mamy szesnastkę.
O, pięknie.
Coś jednak tu dzisiaj wygramy. Dwunasteczka. dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i cztery.
Cztery.
A tu zwrocik Kinia.
Pięć złotych.
Jaki, jakie są kontrolne na zwrocik, bo ty oglądałeś?
Yy, z drapką się oglądam B B, no.
Dobrze, potwierdzone. Pierwsza piątunia, no, szesnastka. Tutaj tak ci ładnie ją tutaj wyeksponuję. Pięknie.
No.
No to łuki trzydzieści sześć, numer zdrapki.
Piątka jest już.
Piątka jest, a lizaka będzie.
No.
Kochani, szukamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, cztery i trzy. Hmm. A tu u nas trzydzieści trzy, jedynka, dwójka, dwadzieścia pięć. No to chcemy tego klipsa jeszcze.
O, właśnie.
A tu, wow, myślałem, że będzie te dwadzieścia, bo takie od dwójki, nie?
O, ja też myślałam, że dwadzieścia sześć.
No dobra, dwadzieścia osiem, wyrywa się, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, no wyrywała się, ale nic tu nie było. Kochani, pierwsza pusta. Dobra, czyszczę zdrapaka i jedziemy z numerem trzydzieści pięć. No a pod dolarami poszukamy naszych, wow, myślałem, że same trzydziestki. trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa.
Justynka miała same dwudziestki do szukania.
A mamy dwadzieścia sześć.
<laughs> Oczko.
Oczko. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, mamy trzydzieści trzy. Jest druga wygrana dzisiaj.
O,
dwadzieścia trzy blisko. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć.
blisko.
Będzie więcej niż jedna wygrana w zdrapce. Siedemnastka i jedenastka. No to kochani, trzydzieści trzy, piątunia, a pod trzydzieści sześć druga.
Ne. Piąteczka i trzydzieści sześć. Dyszka, dyszka, dyszka.
Ej. I kontrolne tu już się zmieniają na D, D, D.
No to proszę.
No to zdrapka z numerem trzydziestym trzecim. No i kinia tu szukamy dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, szóstki i dwadzieścia pięć. A w woreczku no dwadzieścia dziewięć obok.
Blisko.
Dwunastka.
osiemnaście. Cztery.
Cztery i trójka. O, cztery i trójki to szukaliśmy w numerku trzydzieści sześć. A tu dwadzieścia siedem.
Blisko.
Dwójka. trzydzieści trzy, jak numer zdrapki. dwadzieścia trzy.
I siódemeczka.
Wow, tutaj to by szarpnął.
O.
Kochani, C, B i H.
Ostatnia twoja.
Moja ostatnia i zaraz tu Kinia zasiada. trzydzieści cztery. No to dajcie tego klipsa, żebym miał komplet na tej premierze. Kochani, wygrywa. O, a nie, dwadzieścia osiem myślałem, że będzie.
O.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, szesnastka i dwadzieścia dziewięć. A na worku one scratch, one match.
Pięknie.
Kochani, szesnasteczka. dwadzieścia cztery. Mamy dwadzieścia dziewięć.
O.
osiemnaście i trzydzieści pięć. Dobra, dorzucimy coś. dwadzieścia siedem. No dajcie ten klips. osiem, trzynastka, dziewiętnastka. Nie ma klipsa, w moich nie ma klipsa, ale ja mam dwie wygrane. Tu dycha pod szesnastką i dwadzieścia dziewięć.
Dycha!
Ło, pięknie.
dwadzieścia, ale fajnie.
No i u mnie kolejne kontrolne. L, L, L.
L, L, L.
No magnifique.
No to już mamy trzydzieści pięć, no ładnie.
Kinia, no to u ciebie muszą być pompony. Dajesz. <laughs> Drapaka oddajemy.
Elegancko. Ale drapaka mi zostaw. Drapaka oddaj.
Oddajemy.
To ja sobie tutaj... O, poczekaj.
Mhm. Łyk kawy za ciebie. Znaczy, przepraszam, herbaty teraz. Kawa jeszcze w kuchni.
A, bo ja same nastki dostałam. No dobra. To dziewiąteczka pierwsza pójdzie.
No to dawaj te nastki.
No to lecimy z dziewiąteczką.
Kinia, u ciebie może ten klips.
Ten symbol, nie? Ojej, jak ty... O, ja szukam jedenasteczki. jedenaście, trzydzieści sześć, siedemnaście i trzydzieści jeden.
A w tych workach osiemnastka.
osiemnaście. dwanaście. Trójeczka. trzydzieści dwa i dwadzieścia sześć. A tu? trzydzieści pięć blisko. dwadzieścia siedem. Trzydziestka. dwadzieścia dziewięć.
A i pierwsza, no niestety bez wygranej.
No, nie ma, nie ma. Dobra.
Pierwsza na sto z pustaków.
A to będzie zdrapka na dychę z dziesiątką.
No właśnie, czy to będzie strzał w dziesiątkę, tak? <laughs>
No. trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. A mamy dwójkę.
Dwójkę. O, trójkę.
Dajcie klips, dajcie klips.
No dajcie symbol.
Wow.
jedenaście i jeden.
No to drugi rządek.
Ale blisko.
dwadzieścia osiem. Te nasze dni tutaj tak widzę.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery.
Aj, pustaczek. Kinia, no chyba ja nie wybrałem samych tych.
Różne. No możliwe. No zobaczymy.
Samych wygranych.
Poczekaj. Czternastka teraz.
O, walentynkowa taka.
Walentynkowa czternastka.
Może da coś od serca.
No właśnie.
<laughs>
trzydzieści pięć, szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści cztery. A mamy osiem, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa,
Osiem. No dajcie ten klips.
no,
Siedem.
siedem, jedenaście,
Ale ja już widzę, jak ten drapak zostawia takie ślady, to co by moneta tu zrobiła, nie?
szóstka, trzydzieści sześć, no właśnie.
No i kolejna pusta. R C M.
I nie ma.
Kinia najlepsze zostawiła chyba na koniec.
Szesnastka. No. A tu będziemy szukać dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, cztery i trzydzieści dwa.
A tu... No, a trafia nam się.
Trzynaście, dwadzieścia trzy, dwa, trzydzieści trzy i siódemeczka. A tu dwadzieścia sześć, jeden, sześć, dwadzieścia siedem i została ostatnia
No dwadzieścia sześć. Kochani, została ostatnia zdrapka. No miśki, czy będzie klips na premierze?
osiemnastka.
No dawać ją tu.
No, czego my tu szukamy? szesnaście, dwadzieścia jeden, siedemnaście i trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwa, dziewięć i dziewiętnaście, jeden, czternaście, blisko osiemnaście.
dziewiętnaście. Ostatnia szansa. Och nie, Kinia, zobacz, ale numer. Kochani, wszystkie wygrane były u mnie, no ale Kinia ma la creme de la creme jeszcze.
No dobra. Ja mam la creme de la creme z dwudziestką.
Ona lubi tą gwiezdną kasę.
Lubi, lubimy, może dzisiaj dwadzieścia pięć lat?
Mhm. Albo dawaj podkowę i te...
Podkowa serduszko, bo podkowe serduszko mieliśmy nieraz.
Da, dawaj podkowę i dwa miliony i jedziemy na tą targową.
Ojej, dobra, to lecimy.
<laughs> Kask.
Kask. Palma. Zegar. Balon. Burger. Astronauta.
Nutka.
Nuta. Jabłko. Piesek.
No już widzę zamek.
Zamek. Pszczoła. Łódź.
Kto nie widział vloga, to zapraszamy, jak Kinia uciekała przed pszczołami.
Parasol.
<laughs> I jak myślała, że jej za bluzkę wpadło. Chcecie się pośmiać, to oglądajcie vlogi.
Kompas, no karo. Kawusia właśnie pijemy.
<laughs> Mikrofon.
Mikrofon. Diament. Worek.
O, śliwka.
Śliwka.
A miśka. Jak śliwka w kompot.
Luneta. O, dzwonek.
Dzwonek. Czeka w gotowości, aby zadzwonić. Pik, dobry znak.
Pik, dobry znak. Bęben. Planeta.
Jeszcze pięć szans i bonus.
Szalik. Naszyjnik. Klaps. Okulary.
Kwiatuszek. No to bonus.
No to, no to bonus.
Dwudziestko. Co masz w bonusie? Arbuz!
Arbuz! Nie udało się.
Kinia, no dzisiaj się nie udało tobie nic wygrać, ale i tak premierka.
Ale premierka zaliczona elegancko, ja się sobie sobie.
Coś tam wróciło. No były trzy różne wygrane, kochani.
No na pięćdziesiąt złotych trzydzieści pięć, ładny wynik.
Był, był zwrot, była dycha i były dwie dychy, kochani. Były kontrolne B B B, D D D i L L L. No, a szczęście na pomnożenie.
Pięknie. Ja sobie coś, coś do kawusi sobie wezmę może.
Tak jest. Pamiętajcie, Wicko Ewelino, odczytaj maila i odpisz.
Pięknego dnia życzymy Wam. No właśnie.
No właśnie. Zapraszamy, kochani, na kolejne odcineczki.
Dużo uśmiechu życzymy.
Spokojnego weekendu.
Pa, pa!
Pa!